Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy małego moda, ale bardzo przydatnego, który się nazywa Torch Slabs, czyli dzięki niemu będziemy mogli sobie na półpłytkach stawiać świeczki i pochodnie i jeszcze oprócz tego, że na półpłytkach, to jeszcze na liliach wodnych, na tych liściach takich. Także jest to mała rzecz, a cieszy. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Forge'a. Szukamy ostatniego, klikamy na ten przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest właśnie strona z Torch Slabs modem. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy pobrane te dwa pliki, to możemy instalować. I co robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze na klawisz R jak robak oraz na klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent, klikamy OK, wyskakuje nam folder roaming, w którym mamy folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft, zjeżdżamy w dół, szukamy folderu versions. Wchodzimy do folderu versions i szukamy folderu 1.17.1. Jak mamy, to OK, a jak nie mamy, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji 1.17.1, to wtedy właśnie tutaj się stworzy ten folder. No i jak już mamy ten folder, to instalujemy. Najpierw instalujemy Forge'a, klikając dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik Forge'a. I chwilkę czekamy. Czekamy, czekamy. O, i pojawia się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i nam się instaluje Forge, czyli pobierają się biblioteki, potem się coś tam zainstaluje, a potem jeszcze raz się będzie instalowało. <laughs> Także widzimy się, jak tutaj napiszę, że się z sukcesem zainstalowało. No i wyskoczyło nam okienko, że jest kompletne, z sukcesem zainstalowany Forge, zatem klikamy tutaj OK i jak widzimy, w folderze Versions powstał nam nowy folder 1.17.1 Forge. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy Play, tu zaznaczamy, tu znowu klikamy Play i czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry, czyli aż się zainstaluje Forge do końca i uruchomi się strona startowa gry.
No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem zamykamy to i wychodzimy z gry i instalujemy moda. Czyli znowu naciskamy jednocześnie klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run. Sprawdzamy, czy mamy tutaj wpisany procent app data procent. Jak tak, to OK, jak nie, to wpisujemy. Klikamy OK i wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Forge'em. Także wchodzimy do tego folderu mods i przerzucamy do niego nasz pobrany plik z modem. Czyli mamy go tutaj w folderze mods. Jest zainstalowane, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em. Po czym klikamy play i znowu czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, wchodzimy w zakładkę Mods i jak widać, jest zainstalowany mod, zatem klikamy Done i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player i tworzymy nowy świat. Difficulty weźmy sobie Peaceful, żeby nas nic nie zjadło. Ja zawsze zezwalam na cheaty, więcej opcji świata, zawsze zezwalam na skrzynkę, OK, i stworzy się nowy świat i jak się stworzy, to się widzimy. No i mamy nowy świat i jak wejdziemy w E jak ekwipunek, to nic nie mamy. Zatem zrobimy sobie game mode creative. Creative sobie zrobimy i sobie pobierzemy tak, sobie pobierzemy schodek jakiś, sobie pobierzemy jakąś półpłytkę, na przykład taką ładną zieloną, albo taką. I jeszcze sobie weźmiemy taką, nie, też zielona, to taką sobie weźmiemy. Takie jakieś wszystkie w jednym kolorze, to taką sobie weźmiemy sobie taką. O. <clears throat> I weźmiemy sobie, nie wiem, czy to by nam się uda postawić na tym. Nie wiem. Weźmiemy sobie jeszcze lily pad i taką świeczkę sobie weźmiemy, i taką świeczkę sobie weźmiemy i jeszcze sobie weźmiemy O, latarenkę. I już nie mamy miejsca, z taką sobie ładną różową magenta świeczkę weźmiemy. Ok, schodek, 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 schodek. Dobra, może nie w tym miejscu ten schodek. Jakie one ładne dźwięki wydają. Schodek, schodek i schodek. I jak dobrze wiecie, na schodkach nie można stawiać świeczki. Proszę bardzo, ładnie się do schodków przyczepiają świeczki. I jeszcze na przykład lampkę też można sobie przyczepić do schodków. Tu z boczku. O, o tak pięknie. Na tym schodku już to nie postawię tego. Nie, tylko można przyczepić takie. Ale świeczkę można postawić. O, pięknie. I jeżeli chodzi o półpłytki, to to jest cała płytka. Na tym zawsze można było postawić. <laughs> Cała płytka, cały klocek. A na półpłytce nie można było postawić. Zawsze tak wisiało w powietrzu. Także teraz już można postawić. I tutaj na tej kolejnej też można postawić. I świeczkę i lampkę można na tym postawić. I taką tą inną lampkę też można postawić. I świeczkę. Ej, nie chciałam wszystkiego rozrzucać. O, świeczkę też. Nie wiem, jak się zapala świeczki. Może mi ktoś powie? Może mi ktoś powiedzieć, a może po prostu się tym? Pytanie za 104 punkty. Aha, aha, to w końcu jest to przydatne do czegoś więcej niż tylko do zapalania portalu. Okej. Czyli jak widzicie, to działa i jeszcze tutaj mamy te liście i na tych liściach, na tym to nic nie można było nigdy postawić, a teraz proszę bardzo, i świeczka. To nie. I świeczka taka. I jeszcze pewnie latarenka też się na tym postawi. Latarenka, proszę bardzo. Można sobie na jeziorze zrobić taki ładny na liściach świeczuszki ładne i tak dalej. Także jak widzicie, mod działa pięknie. Hej, myślałam już, że się nie pali, bo woda. <laughs> Okej.
Także jak widzicie, mod działa, to ja kończę. Mod działa, jest z serii tych malutkich, ale jak widać bardzo, bardzo przydatnych. Mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki i zapraszam Was do oglądania moich serii z Minecrafta z modami Solo 5 oraz serii z Sims 4 Dynastia Piastów. No i jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do kanału Craftstonesa, a tymczasem trzymajcie się, pa pa pa, całusów 102.